Szukasz pracy i potrzebujesz pięknego C V? Zobacz, jak szybko i za darmo zrobić to w Canvie. Tutaj na głównym ekranie w Canvie wpisujesz w wyszukiwarce słowo C V i klikasz Enter. Po chwili ładuje Ci się wiele pięknych szablonów. Wybierasz ten, który Ci się podoba, klikasz na niego i tutaj klikasz dostosuj ten szablon. Otwiera się on w trybie do edycji. Swoje zdjęcie przerzucasz z komputera do Canvy, trafi ono do zakładki przesyłania, następnie łapiesz je i po prostu upuszczasz na tym zdjęciu w C V, zostaje ono automatycznie podmienione. Na tym C V można wszystko przemieszczać, przesuwać. Jeżeli chcesz edytować tekst, klikasz na nim dwa razy i wpisujesz tutaj swoje dane i wykształcenie. Na sam koniec w prawym górnym rogu klikasz udostępnij, pobierz i tutaj wybierasz P D F standardowy, klikasz pobierz i już za chwilę C V w formacie P D F trafia na Twój komputer. Wszystko w kilka minut i za darmo. Jeżeli chcesz więcej trików w Canvie, koniecznie obserwuj profil.